Na samym krańcu półwyspu Sciberras, tam gdzie fale rozdzielają dwa porty Valletty, stoi strażnik, który widział ogień, krew i chwałę. Fort Saint Elmo. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym piątym roku właśnie tu rozegrał się jeden z najbardziej heroicznych epizodów historii Malty. Gdy czterdzieści tysięcy Turków zaatakowało wyspę, zaledwie siedmiuset obrońców, rycerzy zakonu i żołnierzy broniło fortu przez dwadzieścia osiem dni nieustannego ostrzału. Każdy bastion, każda kula armatnia toczyła walkę o czas. Czas, który pozwolił Malcie przygotować obronę i ostatecznie ocalić Europę przed inwazją Osmanów. Żaden z obrońców nie przeżył, ale ich poświęcenie dało początek legendzie. Na ruinach fortu wielki mistrz Jean de Valette zbudował nowe miasto Valletta, stolicę dumy i oporu. Przez kolejne stulecia fort zmieniał się. Walczył w drugiej wojnie światowej, był świadkiem nalotów, ataków morskich i pierwszej operacji serca na Malcie. Pacjentem był brytyjski żołnierz. Dziś odrestaurowany Saint Elmo znów stoi nad brzegiem morza. Cichy, ale gotowy, jakby nadal czuwał.